Tak wyglądają najlepsze promocje w internecie. Cyberpunk lub najnowsza FIFA za 39,99, dokładnie 75% taniej. Albo Watch Dogs Legion lub Assassin's Creed Valhalla za 49,99, aż 60% mniej. Szanuj pieniądze razem z metagames.pl. Tylko dziś kup dwie gry, a trzecią otrzymaj gratis.
Jestem na pewno zaskoczony, nie? Tym, jak się zachowujecie po walce, bo zachowujecie się bardzo fajnie, w sensie dostaję bardzo dużo słów wsparcia. I na pewno jest mi milej to znieść, ale ja uważam, że kompromitacja była. Tak, dziękuję. Kapfel. Dziękuję. Cóż, powiem wam tak. U mnie to z głową coś się stało, nie? <laughs> Coś nie tak na bani. Dzięki, Maciek. Kompletnie nie wierzyłem w to zwycięstwo. Wiecie? Kompletnie nie wierzyłem w to zwycięstwo. 3 dni przed walką miałem taki dzień, że tam wierzyłem, że byłem taki, o, jadę wygrać, ale te ostatnie dni to kompletnie nie. No i wcześniej też bardzo słabo. Tam trener mi mówił, że dam radę, ale ja nie wierzyłem. Ogólnie Kasper był o wiele lepszy. I czy bym był całkowicie zdrowy i miał luźną głowę, to uważam, że i tak by mnie pokonał. Niestety się jeszcze przeziębiłem tydzień wcześniej. W dniu walki miałem gorączkę, ale to tak jak mówię, no Kasper i tak by mnie napierdolił. Tak uważam, nie? Bo ja wychodząc do walki zestresowałem się chyba jakoś niesamowicie, bo ja nic planu mojego nie robiłem. Ja nie wiem, co ja tam robiłem. Ani tej gardy porządnie nie trzymałem, ani nie zadawałem ciosów, tak jak było w planie. Tak też pamiętam to wszystko jak przez mgłę. <laughs> Dziwne, nie? Myślałem, że ja się tak nie będę stresował, a się strasznie jakoś zestresowałem. Kasper to fajnie rozegrał. Pewnością siebie. Zaraz wam opowiem, o co mi dokładnie chodzi. Kacper na przykład jak wszedł do tego oktagonu, nie? I tak wskoczył i taki uuu, to ja mówię, oho, oho, coś pewny siebie jest. I no jakoś to też mnie tak, no nie wiem, mogłem nie patrzeć po prostu. Też wiecie, dużo osób mówi, o jakbyś miał kogoś w swoim wzroście. Nawet w swoim wzroście podejrzewam, nie dałbym rady, bo główka nie wytrzymała u mnie. Głowa. Za bardzo rozkminiałem wszystko. To chyba nie jest dobrze. Trudno.
Życzę Marcinowi jak najlepiej, ale problem z Kacprem jest taki, że Kacper codziennie sumiennie trenuje. A skoro już był lepszy od Marcina Dubiela w pierwszej walce i teraz codziennie sumiennie trenuje, a Marcin Dubiel był w Kenii, czy to sobie coś tam nagrywał, czy tam miał jakąś lekką kontuzję, no to jakby nie nadgania tego czasu.
Złotych. Teraz
Ale z tego co wiem, ma być rewanż. Ja trochę też uważam, że ten rewanż może... Ale ja życzę... Nie no, Marcin jak się czuje na siłach, to życzę mu jak najlepiej. Ja to się jedynie dziwię, że ja te ciosy dostawałem, nie? I ja dalej do przodu szedłem.
Czytasz pytanie
<laughs> Mnie nic nie boli teraz, w walce też mnie nic nie bolało. Ale ja tak mam, nie? Że jakoś ja tak nie odczuwam bólu. Może to i źle, nie? Może jakbym dostał strzała i bym trochę tak otrzeźwiał i zaczął jakoś tam chodzić na nogach, to byłoby może lepiej. Nie wiem, dzięki za słowa otuchy, ale ja mam do siebie ogromne pretensje. Przede wszystkim o to, że nie pokazałem nic, czego się uczyłem. Ja tak naprawdę tam pokazałem tyle, ile bym był w stanie pokazać w ogóle bez treningów, nie? Szedłem do przodu i chuj, dostawałem buch, buch, buch i szedłem do przodu, buch, buch, buch.
Ciężka wczoraj oglądałeś mecz Ronaldo, teraz Ronaldo jest najlepszym i miłością.
Nie wiem, wszystko jakby z głowy uleciało. Dziwne to. Łeb mi nie wytrzymał po prostu psychicznie tego.
Pozdrawiamy, trzymaj się ciepło.
A byłem taki przekonany, że kurczę, psychicznie to ja akurat sobie dam radę. Ale za dużo rozkminiania, za dużo rozkminiania, za dużo o tym myślałem. Powiem wam, że teraz czuję się bardzo dobrze, bo już mam to za sobą.
Holger wpłacił 10 zł. Witam z Witchinkenstein Kaszmir.
Już wiem, jak to jest, przeżyłem to. Myślę, że ciężko byłoby się gorzej zaprezentować na jakiejkolwiek przyszłej gali.
Cetwin wpłacił 10 zł.
Więc może być tylko lepiej, nie? Trzeba w życiu szukać pozytywów.